Dzisiaj biała zakręcona, ale nie tylko będzie podkręcona smakiem, o czym się przekonacie, pozostając z nami do końca filmiku. Ponieważ mamy dużo amatorów chudej kiełbasy, dzisiaj użyjemy łopatki i tak naprawdę bardzo małą ilość boczku. Łopatkę zmieliłam na grubych sitach, aby było tak czuć troszeczkę to mięso pod zębami, jak będziemy jeść tą białą. Oraz boczek i te części tłuste z łopatki na najdrobniejszym sicie, aby skleić jednak naszą białą, żeby nam się nie rozpadała po parzeniu, użyjemy wołowiny. Ja już tutaj ją wyrabiam. Pół kilo wołowiny i pół szklanki, no może troszeczkę więcej, zimnej, nawet lodowatej wody. Wyrabiamy tak naprawdę ją do momentu, aż wydzieli nam się ten kleik biały. I to on sprawi właśnie, że nasza kiełbasa będzie dobrze zlepiona, ale oczywiście musimy ją teraz jeszcze wyrobić. Mięso wstępnie wymieszane, teraz należy je doprawić. Można użyć peklosoli, jeżeli chcemy, żeby nasza biała była różowa, ale możemy tradycyjnie użyć zwykłej soli. Ja dzisiaj tutaj dodałam już zwykłą sól, 16 gramów na kilogram mięsa, ale to wszystko znajdziecie w przepisie. Oprócz tego dodaję standardową mieszankę do białej kiełbasy. Jest super, więc tutaj nic nie będę kombinowała. Akurat jest na 4 kg mięsa. Proszę bardzo. Ale teraz czas na podrasowanie naszej kiełbasy. Czosnkiem niedźwiedzim, zmłotkowaną białą gorczycą oraz dla tych, co lubią takie ostrzejsze smaki, kiszony pieprz. Myślę, że taka duża łyżka stołowa wystarczy. I mieszamy dalej. Ciasto drożdżowe, jak wyrabiacie w kuchni, to do momentu, aby dobrze odchodziło od ręki. Natomiast przy kiełbasie jest zupełnie inaczej. Musi się ona kleić nam do ręki. Wtedy wiemy, że jest dobrze wyrobiona i możemy przystąpić do następnych czynności. Tak przygotowaną naszą białą kiełbasę odstawiamy na kilka godzin do lodówki.
Farsz na naszą białą kiełbasę jest w lodówce. My w tym czasie przygotowujemy jelita. Należało je oczywiście opłukać z soli, ale bardzo ważne jest również, aby przemyć je od środka. W tym celu podstawiamy po prostu pod kran i napuszczamy do środka wody oraz potem tak przesuwamy tą wodę przez nasze całe jelito. To pozwoli nam zobaczyć, czy nie ma gdzieś jakichś dziurek, czy nie jest jelito gdzieś zerwane, a jednocześnie wypłuczemy resztę soli. Oprócz jelit przygotowujemy naszą nadziewarkę. O! Montujemy. No i będziemy za chwilkę nadziewać kiełbasę. Mamy nasz farsz i co teraz? Nakładamy go do naszej nadziewarki. Dobrze ugniatamy. Kawałek poleciał. Upychamy. Ważne, że jak najlepiej to zrobić, żeby nie było przestrzeni powietrznych. No, 3 kilo nam weszło. Farsz mamy już w środku. Oczywiście już tego nie pokazywałam, ale pamiętajmy, żeby naszą nadziewarkę natłuścić nawet zwykłym olejem jadalnym w środku, będzie lepszy poślizg. Ale również tutaj nawet mięsem możemy naszą szprycę. Teraz nakładamy jelitko. Przy wieprzowych prosto jest znaleźć otwór, gorzej przy baranich. I lecimy. Na czubeczku zakręcamy supełek, chociaż nie musimy. I my dzisiaj zrobimy sobie, jak mówiłam, kiełbasę zakręconą. Czyli potrzebne nam będą takie kawałeczki, które skręcimy w kółeczko, a następnie we flak nadziejemy i w ten sposób otrzymamy naszą zakręconą kiełbaskę. Tutaj możemy troszeczkę więcej tego flaka jelita nam zostawić. Odcinamy. No, odcinamy. Dobra. Mamy. Zostawiamy i lecimy z następną. Trochę wyszło.
Zakręcamy i odcinamy. I teraz jeden koniec zamykamy, a drugi koniec jelita naciągamy na ten pierwszy. Trzeba mieć sprawne paluszki. I bardzo proszę, mamy kiełbaskę zakręconą. Teraz kolejna. Pełne skupienie. I mamy drugą kiełbaskę. I tak jeszcze 2,5 kilo czy 3 przed nami. Oczywiście takie kiełbasy my dzisiaj sparzymy. O parzeniu za chwileczkę, ale jak najbardziej możemy również uwędzić, podpiec w wędzarni czy sparzyć po wędzeniu. Wodę do parzenia mamy już gotową, 80 stopni. Temperatura parzenia jest dosyć istotna, abyśmy otrzymali soczystą kiełbaskę. Tą temperaturę utrzymujemy aż do sparzenia się kiełbasy, czyli 20 minut. 20 minut minęło, wyjmujemy nasze piękności. O. Jedna, druga, reszta będzie na później. O. Super wyglądają. Oczywiście można by było je teraz podpiec albo wcześniej, tak jak mówiłam, uwędzić. No na świeżo nie powinniśmy kroić, ale nie mogę się oprzeć. Zobaczmy, jak wyszła w środku. O, piękna. Zobaczcie. I mimo, że chuda, pięknie zlepiona. Oczywiście jelito jeszcze odchodzi po takiej świeżo sparzonej kiełbasce. Tutaj pieprz wypadł. O, super wygląda. A tą zostawiamy do święconki. A wy z czym lubicie w ogóle jeść kiełbasy? Takie świeżo wyjęte z gara, z musztardą, z majonezem? Dajcie znać.